Siema, siema. Słuchajcie, w robocie. I teraz tak. Słuchajcie, jacy ludzie są pazerni. I również dotyczy to niestety mnie. Na TikToku dostałem wiadomość od jakiejś kobieciny, która stwierdziła, że jest chora na raka. Może to ma związek z poprzednimi filmami moimi o wydziale onkologicznym, ale mniejsza o to, że jest chora na raka, zostało jej krótko życia i ona ma osiemset tysięcy euro do oddania. I oglądała mnie na TikToku i stwierdziła, Bóg jej podpowiedział, że ja zrobię dobry pożytek z tych pieniędzy. No i tam bla bla bla, bla bla bla. I tam, żebym się z nią skontaktował i ona dalej poczyni kroki, żeby przekazać to osiemset koła. Słuchajcie, no i ozwała się pazerność. A może tak jest rzeczywiście, nie? Ale po chwilowym zastanowieniu stwierdziłem, że no kurwa, za dobrze by było, żeby tak rozdawali. Rozdawała kobiecina pieniądze. Czyli nie wiadomo, o co chodzi. Na trafienie leszcza ja podał swoje dane, namiary, konto bankowe, nie wiem jak oni tam, no system na wnuczka lub na dziadka lub na chorą babcię i tak to, żeby mnie ona oskubała. No i tak, wiecie, taka krótka historia, śmieszna. W każdym bądź razie stwierdziłem, że też jestem pazerny, więc nie martwcie się. Ale w porę się ogarnąłem, żeby nie było. Pozdrawiam. Oczywiście jednej osoby nie pozdrawiam, ale dwóch, Arka i Jarka. Na razie.